Witajcie. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Witam w kolejnym czytaniu księgi, oczywiście nie tekstu, ze szmaragdowych tablic Thota. Zaczynamy sobie kolejną część. Teraz będzie tekst, wcześniej było wprowadzenie. Jak nie widzieliście, to zapraszam. Teraz lecimy z tym, co będzie miała nam do przekazania ta starożytna wiedza. Lecimy w takim razie. Zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie innym. Na pewno będą niesamowite wieści, to są nowości. Tam jestem ciekaw, co ma do powiedzenia osoba, która żyła kilkadziesiąt tysięcy lat temu. Zaczynajmy. Napiszcie komentarz, co o tym myślicie. Zaczynamy w takim razie, ale zaczynamy z lepszą wersją. Bo tamtą naprawdę by ciężko się czytało. Ta, jak widzicie, jest o wiele ładniejsza. Ma ładną oprawę, więc fajnie. Lecimy w takim razie. Pierwsza tablica szmaragdowa. Historia Thota z Atlantydy. Ja, Tot z Atlantydy, mistrz misteriów, zarządca zapisów, król, mag, który żyje z pokolenia na pokolenie, który jest w stanie przekroczyć halę w Amenti, przechowuje te zapisy potężnej wiedzy dla prowadzenia każdego, który za mną pójdzie. Tą inkarnację rozpocząłem w pradawnych czasach w wielkim mieście Keor na wyspie Undal. Wielcy z Atlantydy nie umierali tak jak ludzie w dzisiejszej epoce, lecz z eonu na eon odnawiali swe życie w halach Amenti, gdzie nieprzerwanie płynie rzeka życia. Sto dziesięć razy zobaczyłem z ciemności, która prowadziła do światła, i tyle samo razy z nową siłą podnosiłem się z ciemności do światła. Teraz znowu na pewien czas schodzę na dół, a ludzie Chem nie będą mnie już poznawać, ale w pewnym jeszcze nieznanym czasie wzniosę się znowu w pełni mocy, by domagać się sprawozdania od tych, których opuściłem. Wiedzcie, że przyjdę z drugiej strony czasu, z drugiej strony śmierci. Wielcy byli moi ludzie w tamtych dniach, wielcy ponad możliwości pojęcia ludzi, którzy już teraz mnie otaczają. Znali oni jeszcze starą wiedzę, szukając daleko w sercu nieskończoności. Byliśmy mądrzy przez mądrość dzieci światła, które podążały pod nami. Byliśmy mocni przez moc, którą czerpaliśmy z wiecznego ognia, a z wszystkiego tego największym z dzieci człowieczych był mój ojciec Totma. Strażnik Wielkiej Świątyni, łącznik między dziećmi światła, które mieszkały w świątyni, a rasą ludzi, która zamieszkiwała dziesięć wysp. Był on wysłannikiem rezydenta Unalu i przemawiał do królów głosem, który nie znosił sprzeciwu. I tak stałem się z dziecka mężczyzną szkolony w dawnych misteriach przez niego, mego ojca.
Aż z biegiem czasu wyrósł we mnie ogień mądrości i rozbłysnął w potężny płomień, niczego nie pragnąłem tak jak prawdy, aż pewnego dnia przyszło zarządzenie od rezydenta świątyni, że mam zostać do niego przyprowadzony. Tylko nieliczne dzieci człowiecze przeżyły, spoglądając w potężne oblicze, bo dzieci światła są inne niż dzieci człowiece, jeśli nie inkarnują ciało fizyczne. Zostałem wybrany spośród synów człowieczych, nauczany przez rezydenta, aby jego cele się spełniły, jeszcze nienarodzone w łonie czasu. Długie lata mieszkałem w świątyni i zdobywałem coraz większą mądrość, aż wkroczyłem w światło, emanację wielkiego ognia. On pokazywał mi drogę do Amenti. Na tronie mocy zasiada wielki król. Pokłoniłem się nisko przed Panem życia i Panem śmierci, a w prezencie otrzymałem klucz do życia. Mogłem poruszać się wolny od Halamenti, niezwiązany przez śmierć z kołem życia. Podróżowałem daleko do gwiazd, aż przestrzeń i czas stały się nicością. Potem, kiedy wziąłem głęboki łyk z kielicha mądrości, spojrzałem głęboko w serca ludzi i znalazłem tam jeszcze większe misteria i byłem szczęśliwy, bo tylko poszukiwanie prawdy uspokajało moją duszę i wewnętrzny płomień. Przeżyłem wiele i widziałem niektórych wokół mnie, którzy kosztowali z kielicha śmierci i znowu powracali do światła, życia. Fale świadomości, które były jednym ze mną, znikały systematycznie z królestw Atlantydy, tylko po to, by zostać zastąpionymi przez narodziny niższej gwiazdy. W zgodzie z prawem rozkwitło słowa mistrza, myśli mieszkańców Atlantydy zatapiały się coraz głębiej w ciemności, aż rezydent w gniewie powstał i powiedział: Słowo, które przywołuje moc, zostało ono posłyszane głęboko w sercu ziemi przez synów Amenti, kiedy je usłyszeli. Wywołali zmianę w kwiatu ognia, który płonie wiecznie. Wtedy przez świat przelały się wielkie wody i zatopiły wszystko. Równowaga ziemi zmieniła się, aż została tylko świątynia światła, która stała na wielkiej górze na Undelu, ciągle jeszcze spoglądała z wody. Znajdowali się tam jeszcze nieliczni, którzy przeżyli i zostali uratowani od wody. Wtedy zawołał mnie mistrz i powiedział: zbierz moich ludzi i zaprowadź ich za pomocą, pomocą tego, czego się nauczyłeś, daleko ponad wodę, aż natrafisz na kraj owłosionych dzikusów zamieszkujących pustynię i postępuj tam według znanego tobie planu. A więc zabrałem moich ludzi i wszedłem na wielki statek mojego mistrza. Wznieśliśmy się do poranka, podczas gdy w ciemności pod nogami znajdowała się świątynia. Nagle wielka świątynia została zalana wodą i zniknęła na pewien czas z oblicza ziemi. Szybko przylecieliśmy przed obliczem słońca, a pod nami wynurzył się kraj dzieci z Khem. Przywitali nas pałkami i dzidami, z wściekłością próbowali zamordować synów z Atlantydy.
Wtedy wyjąłem moją laskę i skierowałem na nich promień energii, który zatrzymał ich w miejscu. Wtedy cicho i spokojnie opowiedziałem im o mocy Atlantydy, o tym, że jesteśmy dziećmi Słońca i jego posłańcami. Wstrząsnąłem nimi, pokazując im sztuki, sztuki magiczne, aż padli przed mymi stopami, wtedy puściłem ich wolno. Długo mieszkaliśmy w kraju Khem, bardzo długo, aż spełniłem wskazówki mistrza, który chociaż śpi, żyje wiecznie. Wysłałem synów z Atlantydy w różne kierunki, aby z łona czasu mądrość odrodziła się przez ich dzieci. Jeszcze długo żyłem w kraju Khem i czyniłem wielkie dzieła. Dzieci z Khem wzrastały do światła wiedzy, oblewani ciągle przez deszcz mojej mądrości. Wydrążyłem ścieżkę do Amenti, bym mógł zatrzymać moją moc, abym mógł żyć stulecie za stuleciem jako słońce Atlantydy, zawierające mądrość i przechowujące zapisy. Synowie z Khem rozwijali się wspaniale, zapanowali wspaniale nad okolicznymi państwami i powoli rozwijali ich duchową siłę. Teraz na pewien czas odchodzę od nich do ciemnych hal Amenti, głęboko w przestrzeniach ziemi, do panów mocy, by jeszcze raz twarzą w twarz stanąć przed obliczem rezydenta. Wszystko przed wejściem, wysoko przed wejściem zbudowałem bramę, która prowadziła w dół do Amenti. Nieliczni mieliby odwagę wejść do środka, nieliczni przekraczają portal do ciemnego, portal do ciemnego Amenti. Ponad przejściem zbudowałem potężną piramidę, używając mocy, która przezwyciężyła siłę ciążenia. Głęboko w ziemi powstało pomieszczenie z sercem mocy. Wychodząc od niego wyciąłem okrągłe wejście, które sięgało wierzchołka. Na nim umieściłem kryształ, który wysyła w czasoprzestrzeń promień i odciąga z eteru energię, by skierować ją na bramę Amenti. Zbudowałem także inne pomieszczenia i zostawiłem je puste. W nich jednak znajdują się klucze do Amenti. Kto jest odważny i chciałby wejść do ciemnych przestrzeni, powinien najpierw przez długi okres czasu oczyszczać się przez post, a potem położyć się w kamiennym sarkofagu w mojej komorze, a ja objawiłbym mu wielkie misteria. Wkrótce udałby się tam, gdzie bym go zaprowadził. Zaprowadziłbym go do samej ciemności ziemi. Ja, Thot, prowadzę go i zawsze obok niego kroczę. Zbudowałem wielką piramidę według modelu siły ciążenia, która płonie wiecznie, aby i ona mogła przetrwać wieki. W nią wbudowałem moją wiedzę o magicznych naukach, aby istniała dalej. Kiedy powrócę z Amenti, kiedy śpię w halach Amenti, moja swobodnie unosząca się dusza inkarnuje, zamieszka w tej lub innej formie pośród ludzi. Hermes trzykrotnie narodzony.
Jestem posłańcem rezydenta na ziemi. Spełniam jego wskazówki, by człowiek mógł się wznieść. Teraz powracam do Hal Amenti i zostawiam część mojej mądrości. Ty powinieneś przechowywać wskazówki rezydenta i kierować się nimi. Trzymaj twe oczy zawsze wzniesione do światła. Gdy przyjdzie czas, staniesz się jednością z mistrzem. Jest twoim prawem być jednością z mistrzem. Jest twoim prawem być jednością z całością. Teraz opuszczam cię, znasz moje przesłania, przechowuj je i bądź nimi, a ja będę przy tobie, pomagając ci i prowadząc cię do światła. Teraz otwiera się przede mną portal i udaje się na dół do ciemności nocy. Wiedz, że brama do życia prowadzi przez śmierć. Tak, przez śmierć, ale nie taką, jaką znacie, lecz przez śmierć, która jest życiem, ogniem i światłem. Druga tablica szmaragdowa. Hale w Amenti. Głęboko w sercu ziemi leżą hale Amenti, głęboko pod wyspami zatopionej Atlantydy, hale życia i hale śmierci, skąpane w ogniu nieskończonej całości. W dawnych czasach zagubione w czasoprzestrzeni dzieci światła spoglądają na świat. Zobaczyły one ujarzmione dzieci człowiecze, połączone siłą pochodzącą z innego świata. Wiedziały one, że ludzkość może wznieść się z ziemi do słońca tylko dzięki uwolnieniu z tego jarzma. Postanowili oni zejść na dół i przybrać ciała podobne do ludzkich. Mistrzowie całości, kiedy przybrali formę, powiedzieli: jesteśmy tymi, którzy uformowani są z gwiezdnego pyłu i bierzemy udział w życiu nieskończonej całości. Żyjemy na świecie jako dzieci ludzi, podobni do nich, a jednak niepodobni dzieciom człowieczym. W końcu, by mieć gdzie zamieszkać, wykuli za pomocą ich własnej siły głęboko pod powierzchnią skorupy ziemskiej wielkie pomieszczenia. Hale te zostały otoczone siłami i mocami chroniącymi przed zagrożeniem. Obok stworzyli inne pomieszczenia i wypełnili je z góry światłem i życiem. Tak zbudowali halę Amenti. Trzydzieści i dwoje w liczbie było tam dzieci, synowie światła, którzy przyszli, by uwolnić ludzi od jarzma ciemności, tych, którzy połączeni byli siłą zaświatów. Głęboko w halach życia urósł kwiat płomienny, rozwijający się i ciągle wypierający noc. W centrum znajdował się promień wielkiej mocy wypełniający życiem, wysyłający światło, który karmił energią wszystkich, którzy znaleźli się w jego pobliżu. Wokół niego ustawili trzydzieści i dwa trony, po jednym dla każdego z dzieci światła. Zostały one ustawione tak, że każdy z nich był prześwietlany tym promieniowaniem, wypełniany życiem z wiecznego światła. Przychodzili, by wypełnić swe ciała siłą życiową. Sto lat na każdy tysiąc musiało wnikać to ożywcze światło w ich ciała, by podnieść ich wibracje i obudzić siłę życiową. W kręgu tym wielcy mistrzowie zasiadają z eonu na eon i żyją życiem, które nieznane jest ludzkości. Tam w halach życia leżą oni pogrążeni we śnie, ich dusze przepływają swobodnie przez ciała ludzi i w ciała ludzi inkarnują, nauczają i prowadzą ich coraz dalej i wyżej z ciemności do światła. Tam w hali życia wypełnione ich mądrością nieznaną gatunkowi ludzkiemu. Dzieci światła zasiadają przy płomieniu życia. Są czasy, kiedy budzą się oni i wychodzą z głębin, by być światłem pośród ludzi, nieśmiertelnymi pośród śmiertelnych. Ten, kto przebudzi się przez rozwijanie siebie z ciemności i wzniesie z nocy do światła, ten jest uwolniony z hal Amenti. Uwolniony od kwiatu światła i życia. Jeśli pozwoli się kierować mądrości i wiedzy, rozwinie się on w swym ludzkim bycie i stanie się mistrzem życia. Niechaj zamieszka on tam jako jeden z mistrzów, wolny od więzów ciemności i nocy. W centrum tego promieniującego kwiatu zasiada siedmiu panów z czasoprzestrzeni ponad nami. Oni pomagają nam i prowadzą dzieci człowiecze nieskończoną mądrością na ścieżce przez czas. Mocni i obcy, zasłonięci ich mocą, cisi, wszechwiedzący, toczą życiową siłę zawsze inaczej, a jednak w jedności z dziećmi człowieczymi. Tak, zawsze inaczej, a jednak w jedności z dziećmi światła. Są opiekunami i obserwatorami mocy, która ujarzmia ludzi, gotowa ich uwolnić, kiedy osiągną oni światło. Na pierwszym planie siedzi zawoalowana postać Pan Panów, nieskończona dziewiątka. Stoi on ponad innymi z każdego kosmicznego cyklu, obserwuje rozwój ludzkości. Pod nimi zasiadają panowie cykli: trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Każdy ze swym zdaniem, zadaniem kierują i prowadzą ludzi. Siedzą tam silni i mocni, wolni od czasu i przestrzeni, nie z tego świata, a jednak z nim spokrewnieni. Są starszymi braćmi dzieci człowieczych. Ich mądrością orzekają i uczą, obserwują postęp światła wśród ludzi.
Tam przed nimi prowadzony byłem przez rezydenta i obserwowałem jego zjednoczenie się z jednym z góry. Potem usłyszałem jego głos, który mówił do mnie. Jesteś wielki pośród dzieci ludzkich, Thocie. W przyszłości staniesz się wolny od Halamenti, mistrzu życia pośród dzieci człowieczych. Nie musisz już więcej kosztować śmierci, chyba że taka będzie twoja wola. Pij z życia do końca wieczności. Od teraz i po wieczność życie jest twoje, jeśli tego chcesz, a śmierć jest w twoim władaniu. Pozostań tu lub odejdź wedle twego życzenia. Amenti jest wolne od ludzkiego słońca. Ułóż sobie życie, jak tylko będziesz chciał. Dziecko światła, który wyrosłeś pośród ludzi. Obierz sobie dzieło, ponieważ wszystkie dusze muszą pracować. Nigdy nie opuszczaj ścieżki światła. Zrobiłeś krok naprzód na długiej drodze prowadzącej do góry. Jednak góra światła jest nieskończona. Każdy krok, który stawiasz, czyni ją jeszcze wyższą. Każdy twój postęp odsuwa cel dalej. Im bliżej jesteś nieskończonej mądrości, tym bardziej cel się oddala. Jesteś wolny od hal Amenti, by iść w ręka w rękę z panami świata. Panami świata, zjednoczeni w jednym celu, współpracując jako posłańcy świata, światła, dla dzieci człowieczych. Potem powstał ze swego tronu i podszedł do mnie jeden z mistrzów. Chwycił moją dłoń i prowadził mnie przez wszystkie hale głęboko ukrytej krainy. Prowadził mnie przez Amenti i objawiał mi misteria nieznane ludzkim dzieciom. Ciemnym korytarzem prowadził mnie na dół, tam gdzie zasiada mroczna śmierć. Przede mną rozpościerała się wielka hala, omurowana ciemnością, jednak wypełniona światłem. Przede mną wznosił się wielki tron ciemności, a na nim siedziała zawoalowana postać nocy. Ciemniejsza niż ciemność, mroczniejsza niż mrok nocy, mistrz stanął przed nią i powiedział słowo, które rodzi życie. O mistrzu ciemności, przewodniku na drodze od życia. Przyprowadzam do ciebie słońce poranka. Nigdy nie dotykaj go siłą nocy. Nigdy nie przywołuj płomienia jego życia do ciemności nocy. Poznaj go i postrzegaj jako jednego z naszych braci, który wzniósł się z ciemności do światła. Uwolnij jego płomień od jej jarzma i pozwól mu płonąć w ciemności nocy. Potem dłoń postaci uniosła się i wydobył się z niej płomień, czysty i jasno świecący. Zwinęła prędko kurtynę nocy i odsłoniła halę od jej ciemności. Zasłony nocy wyrastały płomień za płomieniem. W liczbach milionów podskakiwały one przede mną, niektóre płonęły niczym ogniste kwiaty, inne słabo się tliły, jedne gwałtownie znikały w ciemnościach, inne rozkwitały z jednego tylko świetlistego płomyczka. Każdy otoczony matowym woalem ciemności, jednak płonący światłem, które nigdy nie gaśnie, przybliżając się i oddalając niczym świetliki. I tak wypełniały one pomieszczenie światłem i życiem.
I rozbrzmiał potężny i donośny głos, który mówił: te światła to dusze ludzi. Wzbierają i maleją i trwają wiecznie, ciągle zmieniając się i żyjąc, przechodząc przez śmierć do życia, kiedy rozwiną się w kwiat i osiągną zenit swego wzrostu. Wtedy nagle okrywam ich woalem nocy. Owijam w całun i przemieniam w inną. Wiecie co? Ja już wiem, dlaczego byłem takim marzycielem, dyzio marzycielem w szkole. Bo nie chciałem się zajmować bzdurami, tylko iść w takim kierunku. Patrzeć wyżej, dalej, mądrze. Taki byłem. Jest mi bliżej do nich. Do tych istot. Prawda. Przybrać, przemie- przemieniam w inną formę życia. Przez całe epoki dusza wzrasta i rozwija się do coraz większego płomienia i rozświetla ciemność z coraz większą mocą, okryta jednak niezgaszona zasłoną nocy. I tak dusza człowieka rośnie ciągle w górę, okryta jednak niezgaszona mrokiem nocy. Ja, śmierć, przychodzę, nie zatrzymując się, ponieważ życie wieczne egzystuje we wszystkim. Jestem tylko przeszkodą na ścieżce życia i zostanę prędko zdobytą przez wieczne światło. Przebudź się o wewnętrznym płomieniu, który płoniesz wiecznie, przebij się i zniszcz kurtynę nocy. Dalej pośród płomieni w mroku urósł jeden, który przepędził noc, promienny, wzbierający coraz jaśniejszy, aż nie pozostało nic prócz światła. Później przemówił mój mistrz i przewodnik. Spójrz na twą własną duszę, jak wzrasta ona w świetle i teraz i na zawsze wolna od Pana nocy. Dalej prowadził mnie przez wiele olbrzymich pomieszczeń, które wypełnione były misteriami, misteriami, których dziś jeszcze człowiek poznać nie może, póki on nie stanie się świetlistym słońcem. Zaprowadził mnie z powrotem do hali światłości, wtedy pochyliłem się przed wielkim mistrzem, panem całości cykli ponad nami. Przemówił on słowami wielkiej mocy. Jesteś wolny od Halamenti, teraz sam określ swe dzieło, które wykonasz dla dzieci człowieczych. Odpowiedziałem: o wielki mistrzu, pozwól mi być nauczycielem ludzi, chcę zaprowadzić ich dalej i wyżej i oni nie staną się światłami. Głos odpowiedział: idź i zrób co zechcesz, już postanowione. Mistrzem twego własnego losu, przyjmowania lub odmawiania jesteś ty sama. Przyjmij moc, przyjmij mądrość, świeć jak światło wśród człowieczych dzieci. Rezydent prowadził mnie naprzód i ponownie zamieszkałem pośród dzieci człowieczych. Uczyłem ich i okazałem im część mojej wiedzy jako światło słońca. Ogień pomiędzy ludźmi.
Teraz ponownie przyjmuję ścieżkę prowadzącą w dół i szukam światła w ciemności nocy. Obudźcie się i uważajcie na siebie. Przechowujcie moją naukę, ponieważ mam być przewodnikiem dla dzieci człowieczych. W następnych filmikach będę czytał to lepiej. Właściwie jest już po północy, więc czytałem jak przeczytałem. Trzeba będzie to robić lepiej, żeby to było dobre, naprawdę ciekawy, ciekawy tekst. Na pewno dalej będzie jeszcze ciekawiej. Weź sprawę w swoje ręce, o tym też mówi Tot, bądź światłem, naucz się nim być. Opowiada tutaj swoje historie w Egipcie, Atlantydzie, gdzie po prostu to są rzeczy niesamowite. I to jestem prawdziwy ja. Ja nie będę udawać kogoś, kto będzie przeczytał Kroniki Akaszy i będę nie wiadomo kim i wykorzystywał naiwność ludzką. Mamy stać się światłem wszyscy, po prostu wszyscy. A nie być głupim, naiwnym i, i brać pieniądze jak taka osoba, kobieta z Warszawy, za to, że ona przeczytała kronikę, kronikę Akaszy, ona będzie teraz opowiadać, jaka ona to nie jest i zapraszam na szkolenia. No. Chciałaby się. Ty sama to odkryć i po to masz takie książki, księgi, tablice, by to zrozumieć. To jest to i tak ma być. Tak będzie. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz, udostępniajcie dalej i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa.